Czyli twierdzisz, że brak wyższego wykształcenia tak bardzo u mnie widać, tak się rzuca w oczy, tak? No to może popatrzmy na to z tej strony. Jest poniedziałek, godzina 9:30. Gdzie ja jestem? W fabryce zapierdalam gdzieś na taśmie? Czy siedzę w garniturku z białą koszulą gdzieś w biurze i jebię 8 godzin za najniższą krajową? Czy może jestem sobie po prostu, kurwa, w lesie, a moje pieniądze same rosną? Bez wyższego wykształcenia, kurwa, magia. No proszę. Czyli jednak nie trzeba zakuwać 5 lat, chodzić na jakieś pojebane wykłady i słuchać zaplutych profesorów, żeby w życiu osiągnąć stabilizację, sukces, spokój, chill. Ludzie teraz jebią. Jak będą wracać do domu dzisiaj, to już będzie się robił zmrok. A ja sobie idę za chwilę strzelić lampkę winka, poleżeć w hamaczku, puścić sobie jakąś ulubioną muzykę. I to jest właśnie ten mój brak wykształcenia. Chuj z wykształceniem, tu trzeba mieć w głowie, tu trzeba mieć dobre pomysły, tu trzeba mieć żyłkę do biznesu, a nie, kurwa, potrafić wkuwać formułki, jakieś artykuły prawa i wszystko to, co jest napisane w mądrych książkach. Nie tylko, to nie jest, to jest ważne w życiu. Można w taki sposób osiągnąć sukces, ale myślę, że ważniejsze jest to, żeby być po prostu zdolnym i bystrym człowiekiem. Takim, jakim jestem ja. Pozdrawiam, miłego zapierdalania wszystkim.